Hej, witajcie, jestem Szogu w kolejnym odcinku, drugim już zagrajmy w The Legend of Zelda Minish Cap.pl. Jakby ktoś jeszcze się nie skapnął. Aha, dobra, jeszcze nie mamy. Kontynuujemy nasze przygody. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku królewna została zamieniona w kamień przez złego czarodzieja, czarownika z całkiem ciekawym designem postaci. Na pewno ładniejszym niż gruby Link. Lol, ona mnie przepycha. Dobra, nieważne. Dobrze. Och, Szogu, obudziłeś się, dobrze się czujesz? Stań obok mnie. Nie pamiętam, jaki miał głos. Król Hyrule zaraz przemówi. G. Zapewne już wszyscy wiecie. Człowiek o imieniu Vatti zamienił moją córkę Zeldę w kamień. Gdybyśmy mieli święte ostrze Picori, moglibyśmy zdjąć tę klątwę, ale Vatti złamał ostrze. Jakkolwiek nie tracę nadziei. Co wiecie o Picori? Picori? Masz na myśli te malutkie chochliki z bajek? Właśnie te. Ale Picori to nie tylko legenda, one na pewno istnieją. Nikt spoza królewskiej rodziny nie zna o nich prawdy. Picori, którzy wykuli święte ostrze, żyją głęboko w lesie Minish. Powinni dać radę naprawić złamane ostrze i przekuć miecz. Co? No to musimy natychmiast wysłać tam żołnierzy! Nie, to niczego nie da. Picori pokazują się tylko małym dzieciom. Nasi żołnierze mogą szukać ich latami, a i tak nie znajdą. Napiję się. Rozumiem. Może w takim razie pójdzie Szogu? Pójdę Szogu? Jeśli już odzyskał siły, to tak, chcę go o to poprosić. Błagam, pomóż nam odczarować moją kochaną Zeldę. Nawet król nas błaga. Na kolana, śmieciu. Picori powinni wiedzieć, jak zrobić nowy święty miecz. Przez te uwolnione potwory podróż może okazać się niebezpieczna. Proszę, weź ze sobą ten miecz. Razem ze złamanym ostrzem Picori. To jest ostrze Picori. I tutaj zaraz dostaniemy naszą pierwszą broń. Tak, piękny mieczyk. W ogóle w tym odcinku włączyłem sobie stoper. To jest przydatne. Leży sobie na biurku. No, zapomniałem tekstu. No niestety. Kiedyś było to miejsce spotkań ludzi i Picori. Chyba tam najlepiej zacząć poszukiwanie. Zabierz ze sobą mapę. Jeśli zgubisz się podczas wędrówki, po prostu spójrz na mapę. By ją otworzyć, naciśnij Start oraz L lub R. Zaznaczyłem położenie lasu. Powodzenia. Uważaj na siebie. Otrzymaliśmy mapę. Hyrule. Tak. I tak wygląda mapa. Mamy iść tam. Mucha. Sio. Dobra.
Liczę na ciebie, Szogu. Tylko ty możesz złamać klątwę i uratować królewnę Zeldę. Wiem, wiem. I teraz mamy start, tu mamy swój ekwipunek. Części serca. Złamany miecz Pikory i mapa. Musimy przejść najpierw tutaj. Potem tutaj. Tak. Jakoś tak. O, tu mamy jeszcze taką mapę. Tego nie wiedziałem. Przydatne, przydatne. Ile to człowiek może się nauczyć. Teraz wychodzimy z zamku, gdzie jest całkiem przyjemna muzyczka. Taka, taka mroczna. Taka, taka. Ty, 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 taka, taka. Ty, ty, ty. <laughs> Dobra, koniec. Jeszcze chciałem wam wyjaśnić, czemu nie było filmików. Nie wiem, czy czytaliście może biuletyn. Tak, biuletyn, tak to nazwać można. Chyba się nazywa biuletyn właśnie. O, dobra, tym się używa miecza. Musiałem oddać komputer do naprawy. Wymieniłem wejścia z przodu. Oraz miałem wycieczkę, po której niestety można nazwać to... Dobra, wróć. Bo się zgubiłem myśl. Wróciłem z wycieczki i po której niestety się rozchorowałem, bo miałem gardło chore. I próbowałem nagrać, ale naprawdę nic z tego nie wychodziło. Dalej jeszcze trochę mam. Ale już jest w porządku. Znaczy, no w porządku, lepiej niż wcześniej. Coś takiego dziwnego, może... O. Dostaliśmy serce, odnowi trochę. Tak, i teraz powinno nam się z tego co... Nie, dobra, nie wiem co to są te części serca. Dobra, może zeskoczymy sobie tutaj. Warto ścinać te trawy. Może to się wydać monotonne, ale tam znajdziemy troszeczkę rupii, serca albo jakiś losowy przedmiot. Chyba raz miałem, żeby coś jakiś przedmiot tutaj padł. Tak mi się wydaje. O, serduszko. Dobra, teraz jak mamy miecz, to możemy ściąć te drzewka. I mamy Rancho Lon Lon, nowa lokacja. Tu mamy takie dziury, w które możemy skoczyć. Potem będziemy mogli zapchać w kamień. A to no, kolejny nowy, nie powiedziałem przeciwnik, dobra. Kolejny nowy przeciwnik, są to krety. To nie jest jeden przeciwnik, zobaczycie teraz. Są to krety, które po prostu kopią w ziemi i możemy je zaatakować, jak wystawią głowę. Albo jak właśnie skoczą wszystkie na siebie. I tak, a co do tamtego pierwszego przeciwnika, jest to podstawowy przeciwnik Zeldy, właśnie strzela on pociskami, którymi można bardzo łatwo zablokować tarczą. O, w bambuko mnie zrobił.
Kurde, straciłem pół serca. Tak, i tu mamy, tak jak mamy 3 serduszka na górze, to nie tracimy jednego serduszka za każde uderzenie, ale 1/4 za każde uderzenie. Przynajmniej od tych słabszych potworów. Potem to wychodzi chyba po pół. Wschodnie wzgórza. Czy mamy tu iść? Chyba tak. Pach. Pach. O, tak jak widzicie, wylatują z nich rupie, tak można to nazwać, rupia. Tam na dole, znaczy w prawym dolnym rogu mamy pokazaną ilość naszych rupii. Dajcie mi sekundkę, muszę telefon odblokować. I 7 minut jest ok. Będę musiał pamiętać, żeby klikać co jakiś czas na ten telefon, znaczy dotykać go. Las Minish, czyli lokacja, do której mieliśmy się udać. Zablokujemy, atakujemy. Jak może ktoś z was grał w pierwszą Zeldę, to tam właśnie byli przeciwnicy jeszcze niebiescy, z których wypadały bomby, a w tej części już nie ma. Jezu, co to lata cały czas. Ja się wkurzę, wszystko pozabijam. Potnę ich moim mieczem. W najbliższym czasie możecie też oczekiwać, znaczy w najbliższym czasie, w tym tygodniu, jeżeli oglądacie to w poniedziałek. Znaczy nagrywam w sobotę to, już tak 15 godzina jest już. W sobotę nagrywam, ale zobaczycie to w poniedziałek. O nie! Zapomniałem, że nie możemy tam wchodzić. A to jest kolejny nowy przeciwnik. Wytrzymuje od nas 2 ciosy. Całkiem sporo. Potem to będą w ogóle, to jest taki glut, którego nie możemy zaatakować, jak jest w formie gluta. Jak do niego podchodzimy, to się właśnie chowa w formę gluta i skacze na nas. Przydałby się znaleźć jakieś serce. <clears throat> Naprawdę mam nos zatkany i mówię tak jakby bez snu. Dobra, wiecie co? Zrobię tu sekundową pauzę i się wysmarkam. Okej, już wróciłem. Jeszcze telefon blokuję, bo zapomniałem go znowu pyknąć. 9 minuta. A, to mogę. Dobra, nieważne. Niech leży tutaj na kolanach. I tu mamy pieniek wyglądający dosyć normalnie. Możemy po nim skakać. Później się okaże, że jest on nam potrzebny. Kolejny glut. Skaczący na nas glut. Panie glucie. Co się dzieje? Tutaj jakiegoś innego dziwną kaczkę. Au, au, na pomoc! Czy ktoś mnie słyszy? Nie! Fuck you. Nie lubię tej postaci. Tak, to jest postać.
Trz, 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 trz. Wycięliśmy. Nie gaśnij telefonie. Nie za to ci płacę. Wycinamy. Szukam tak. Szukam serduszek. G, G, G. Hej, ty tam, mały, mała to jest mała pała. Au. Hej, nie stój tak. Co tam było? Au. Co z tobą? Lubisz patrzeć, jak się nade mną znęcają? Pomóż mi. To jest dosyć śmieszne. Proszę bardzo. Doskonale. Mało brakowało, żebym sam nie dał im rady. Ale pomówmy o czymś innym. Co robi tu głęboko w lesie samotne dziecko? Uciekłem z domu. Ach tak. Powiadasz Pikori oraz Watti? Watti kogoś zaczarował. Co? Święte ostrze? Co to za wiksy? Doprawdy rozumiem. Wiesz, mamy ze sobą wiele wspólnego. No bo widzisz, ja także chcę zdjąć klątwę rzuconą przez Vatiego. A ty powiedziałeś, że przekucie świętego ostrza może zdjąć jego klątwę, prawda? No to znalazłeś sobie towarzysza, mój chłopcze. Nazywam się Ezlo. Ezlo, Ezlo. Strasznie miło cię poznać. Ezio. Czekaj, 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 mówię, ale szybko idziesz. Doprawdy za szybko. Nie możesz zwolnić zapewne. Zauważyłeś, że nie mam nóg. Chłopcze, przyjrzyj mi się, naprawdę sądzisz, że nadążę za tobą? Tak, goddammit. Nikt ci nie kazał za mną iść. Nic nie dociera, ciężko jest z tobą się dogadać, chłopcze. I nam skoczył na głowę. No, teraz na pewno mnie nie zgubisz. Ojej, ale to wygodnie, na pewno wygodniej niż sądziłem. To duże ułatwienie. Hej, przestań się wiercić, stój w miejscu, no dobrze. O tak, o to chodziło, znacznie lepiej. Przypuszczam, że jeszcze wiele musisz się nauczyć o tym świecie. Jeśli chcesz mojej rady, to wciśnij select, chętnie pomogę. Ach, co za biedne dziecko. Ej, ty, mam cię zrzucić, miocie? A tu co jest? Szczerze powiedziawszy, tędy nie szedłem. No tu też coś jest. Tu pewnie będzie wyjście. Czy, człap, człap, człap. Dobra, dobra. Teraz wracamy tam, skąd przyszliśmy. Będzie kolejny nudny odcinek, no niestety przygodówka. Znaczy nudny, no dla mnie to jest ciekawe, lubię tę gierkę. Zatrzymaj się na chwilę, natknęliśmy się na coś bardzo ważnego. Świat ludu Minish jest bardzo mały, jesteś za duży, byś się... Lalalala. Kim są Minish? Ach tak, racja, pozwól, że ci wyjaśnię. Wy ludzie nazywacie ich Pikori, ale oni nazywają siebie Minish. Ciekawe, dlaczego w świecie ludzi tylko ten las nosi to miano.
Ale jeśli mamy wejść do wioski, musimy cię najpierw trochę zmniejszyć. Spójrz na to. Na pierwszy rzut oka wygląda jak na zwykły pień, no nie? Tak jak wam mówiłem. Otóż nie jest to portal używany kiedyś przez ludzi do coś tam, coś tam. <laughs> Z moją pomocą możesz go użyć, by znaleźć coś do Dobra. Po prostu stań na pniu i wciśnij R, by zmaleć. By znowu stać się dużym, stań obok pnia i naciśnij R. Wejdź na pień i zrób nic, spróbuj to zrobić. To jest R, tak. I co jest? Pach! Ale jesteśmy mali. Grzyb, grzyb, grzyb. O, ale z nas ładne piksele. Witaj w świecie widzianym oczami ludu Minish. No i co, cieszysz się, że mnie uratowałeś? Nie musisz mi dziękować. Portal zmniejszający rozmiary są wszędzie pod różnymi postaciami. Jeśli chcesz znowu stać się dużym, stań obok portalu, tak, tak, tak. No. Dobra, nie będę już tego czytał, bo to troszeczkę za dużo czasu zajmuje. Właśnie. Sprawę mam taką. Czy chcielibyście zobaczyć materiał może z MTG-ów albo z Lola, z Doty? Też planuję, mam nadzieję, że to wyjdzie. Planuję też nagrać materiał z pewnym youtuberem. Pewnym, nie zdradzę z kim. Wioska Minish, nowa lokacja. Tak, znaleźliśmy ją właśnie. Otoczyli nas, run, bitch, run! Do tyłu! Do tyłu, szybko! Piko, piko, pikori, do tyłu. O, wystraszyli się. Tak, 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 tak. Jest jedna osoba, która rozumie. I żeby dotrzeć do tej osoby, w ogóle tu możemy rozwalać te truskawki. Pyk, pyk, pyk na telefon. O, niebieski. 5 rupii. Czy to tu? Nie, to nie tu. Jeszcze kawałeczek i czyżbyśmy byli? Tak, jesteśmy. Bardzo ładnie, nie sądzicie? Wygląda jak moje jojo. Nigdy nie widziałem takiego stroju. Jesteś człowiekiem? Ojej! Minęło sporo czasu, od kiedy ostatni raz tu tak mam na imię Festari. Opiekuję się opactwem coś tam, coś tam na północy. Zdaje się, że masz problem z naszym językiem, prawda? Powinieneś użyć paplającego orzecha, pozwoli ci zrozumieć nasz język. Znajdziesz go w domu w kształcie beczki. Beczki. Przypadek? Nie sądzę.
Okej. Domek w kształcie beczki. Niebieski kwiat z kolcami. Niebieski kwiat z kolcami. Beczka, beczka. Beczka śmiechu! O, wróć, wróć. Już zepsułem? Tak nie. Tak, zepsułem. Muszę wyjść stąd. Sorki. I muszę to przesunąć tak. Znowu się pomyliłem. Och, Szogu, to zapewne jest paplający orzech, o którym mówił ktoś tam. No to lepiej go zjedz, bo inaczej niczego nie zdziałamy. Zjedliśmy paplający orzech, teraz rozumiesz język Minish. Tak, teraz rozumiemy ich język. Jak mi nie wierzycie, to zobaczcie. Tak, starzec powiedział, że ludzie już nie mogą nas widzieć jak kiedyś. To niebywałe, że ty możesz. Dobra. Myślę, że przejdziemy jeszcze do tego starca. Jestem głupi, niepotrzebnie włączyłem sobie stoper, mam przecież na... Ja nie mogę. <laughs> Jestem głupi. Niepotrzebnie włączyłem ten stoper tylko dlatego, że mam na tym, na Camtasia, ja nie mogę. Camtasi. Camtasi mam czas pokazany. Och, mówisz naszym językiem, już dawno nie było tu obcego, który by władał naszą mową. Wprawdzie nie mamy wiele do zaoferowania, ale proszę rozgość się. Dziękuję za zaproszenie, ale nie mamy na to czasu. Nazywam się Ezlo. Ten dzieciak to Szogu. Musimy zdjąć klątwę, która została rzucona na królewnę Hyrule. By to uczynić, musimy przekuć złamane ostrze Picori. Ach tak, i przybyliście tu, byśmy przekuli wam to ostrze. Do tego potrzebne nam będzie 4 żywioły. Są to krystaliczne formy energii, którymi wypełniony jest nasz świat. Jedyny poprzez dodanie do ostrza tych energii można wykuć te nowe. Ostrze, pokaż mi swoją mapę. Nowe ostrze, pokaż mi swoją mapę, zaznaczę na niej miejsce, gdzie można znaleźć te żywioły. Aha, okej. Dobra, dobra.
Mamy porozmawiać z tym typkiem. Zium, zium, zium. Pozwólcie, że sobie przyspieszę to. Hop, hop. Tędy proszę. Spokojnie, jak na wojnie. Wydupiej mucha. Czekaj, tutaj? Tak, tutaj. Dobra, myślę, że... Dobrze. Myślę, że w tym momencie możemy skończyć nasz odcinek. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Cześć!